Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym moim filmie. Jak widzicie, jestem w drodze, dlatego że dzisiaj jedziemy do Warszawy na pokaz letnich kolekcji marek LPP. Także zapraszam Was serdecznie, zobaczymy zwłaszcza co Mohito, bo Mohito mnie interesuje najbardziej, przygotowało na nadchodzące wiosnę i lato. Chodźcie.
Pokaż swój niepowtarzalny styl. Radzka radzi tobie dobrze w tym.
My już jesteśmy w środku, showroom marek LPP mieści się przy ulicy Chmielnej 25. No i weszliśmy tutaj, właśnie jestem akurat w takiej części Mohito, bo tutaj są różne części. No i powiem Wam, że kolekcja Mohito na przyszłą wiosnę, lato będzie bardzo kolorowa, bardzo kolorowo-kontrastowa. To są takie połączenia typu żółć i biel, trochę neonu, trochę różowych, takich mocnych fuksji. Będzie dużo wzorów, dużo wzorów graficznych. Moją uwagę na przykład przykuły wzory kocie, takie fajne kotki, oczywiście w moim ulubionym połączeniu czerni i bieli. Będzie dużo fasonów lat 60., dużo retro. To są takie fasony, które są proste, trapezowe. Będą też trochę, jest też trochę takiego vintage retro, czyli fasony lat 50., ale ich jest już mniej. Więcej jest tego retro lat 60. i jest trochę lat 90. i 80. Ale co jest ciekawe, to to, że Mohito kontynuuje swoją serię, taką podkolekcję, która się nazywa Gold Label, czyli to są te takie rzeczy wykonane z bardzo wysokiej jakości materiałów i tym razem ta Gold Label jest taka mocno fashion, tam jest spódnica z piór, tam jest taka skóra z takimi ala ćwiekami. Naprawdę te rzeczy są takie naprawdę bardzo, bardzo mocno modowe, również takie błyszczące, ala syrenie, syrenia parka, też coś takiego bardzo ciekawego. Poza tym mamy trochę lat 90., czyli trochę jeansu, takie coś myślę dla nastolatków. Co jest jeszcze ciekawe, to to, że Mohito od tego sezonu wiosna-lato zaczyna nową serię, to jest Celebration linia. Będą to ubrania przeznaczone na różne specjalne okazje, na przykład na ślub, na chrzciny, na jakieś takie okazje wystawne, kiedy musimy wyglądać lepiej, kiedy gdzieś tam nasz strój fajnie, żeby był dopasowany do eleganckiej okazji. I taką moją ulubioną rzeczą chyba z tego, co tutaj przeglądałam te rzeczy, to będą buty. Znalazłam dwie pary butów w kwiaty, jedne w takich niebieskich odcieniach, drugie w różowo-czerwonych. Także tutaj te akcesoria mi się bardzo podobają. Co jest jeszcze fajne, jest jeszcze taka fajna na przykład sukienka tłoczona z takiej tkaniny 3D. Są ciekawe połączenia kolorystyczne czerni, różu i czerwieni, właśnie róż i czerwień, to jest też takie dosyć interesujące. Myślę, że ta kolekcja ma tyle linii, że każdy tutaj znajdzie coś dla siebie. Jeżeli chodzi o pozostałe marki LPP, czyli Reserved, Crop, Sinsay i House, to Reserved jest takie, powiedziałabym, bardzo mocno pastelowe, takie kobiece, delikatne. W marce Cropp znalazłam fajną linię Barbie. Będzie oryginalne logo Barbie, będą bluzy, t-shirty, czapeczki widziałam. Także jeżeli lubicie takie kreskówkowe Barbie klimaty, to myślę, że w Croppie znajdziecie coś dla siebie. W House'ie z kolei znalazłam bardzo ciekawą parkę w kwiaty z cienkiego materiału, w graficzne, kolorowe kwiaty i na przykład jeszcze takie fajne retro tenisówki. Już widzę takie właśnie tenisóweczki w kwiaty do rozkloszowanej jakiejś fajnej spódnicy. Także mam nadzieję, że taki mój krótki przegląd kolekcji, zwłaszcza Mohito, Wam się podobał. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w moich następnych filmach. Pa, pa!